Kiedy wczoraj na starą scenę mówiłem, to jest 20-letni slot, to prawdopodobnie połowa ludzi, którzy stali przed sceną nawet 20 lat temu jeszcze nie było w tym świecie.
Te pierwsze liczby to mam w głowie. Było 80 w pierwszym roku, w drugim roku było 156, w trzecim było 320. Jak ludzi było więcej niż 500, to już trzeba było jakoś to ogarnąć i okazało się, że musimy gdzieś tam mieć pozwolenie, żeby coś <laughs> zrobić.
Pierwszy raz tam ze znajomymi słyszeliśmy coś. Kiedy tam się pojawiliśmy, spotkaliśmy ludzi, którzy byli tak pozytywnie nastawieni i widzieliśmy, że wszystko jest dosyć fajnie zorganizowane. No i że jest to też trochę inna impreza, kierująca się innymi wartościami.
Tym jakby zasadniczym motywem i celem naszego spotkania było, żeby się spotkać i dalej pociągnąć takie tematy związane z Bogiem i w ogóle jak to się ma do naszego życia i czy On w ogóle istnieje, a jeśli istnieje, to czy naprawdę może mieć wpływ na nasze życie.
I był taki wieczór, kiedy podszedł do nas jeden człowiek, gdzie tam siedzieliśmy, coś rozmawialiśmy i podszedł do mnie, zapytał się mnie, czy ja chcę, żeby on pomodlił się za mnie. Ja powiedziałem, że okej, w porządku. I wtedy stałem, paliłem papierosa jeden za drugim i powiedziałem, okej, możesz się za mnie pomodlić, ale poczekaj, skończę palić. I on powiedział, okej, to poczekam. Ja skończyłem palić, zakipowałem. On podszedł, zaczął się za mnie modlić i wtedy po prostu, myślę, że mogę śmiało powiedzieć o tym, że naprawdę doświadczyłem autentycznego, mocnego działania w jakiś sposób Bożego. Rozpłakałem się jak małe dziecko i nie liczyło się dla mnie to, że gdzieś tam za plecami ileś tam metrów dalej jest scena, jest jakiś koncert. Byłem ja, był ten człowiek i był przede wszystkim Bóg.
Ale dla mnie to jest też świadectwo tego, że Bóg miał taki plan i On to dalej rozwija.
Po pierwszym festiwalu na tyle mi się spodobało, że postanowiłem angażować się już bardziej w przyszłych latach, no i zaangażowałem się. Także jeżeli dzisiaj ktoś angażuje się, jest uczestnikiem, albo jeżeli ktoś jest wolontariuszem, to równie dobrze za parę lat, albo nawet za rok może być dyrektorem.